Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub swemu synowi Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywność. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, aby dał ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta rzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedział zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele oddawać będą cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie.
Rzekła do niego kobieta. Wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy on przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: ja nim jestem, który z tobą mówię. Na to przyszli uczniowie i dziwili się, że rozmawia z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta i mówiła ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem posili się, prosili, prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą: czyż mu kto przyniósł coś do jedzenia? Powiedział im Jezus: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać dzieło Jego. Czyż nie mówicie, jeszcze cztery miesiące nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwe przesłanie. Jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przyszli do niego i prosili go, a u nich został, pozostał tam zatem dwa dni. I o ile więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj w kościele praktycznie pustki. Nie przychodzimy do Niego, myślę, że nie ze względu na strach, ale przede wszystkim ze względu na rozsądek. W tym słowie, jakże ważnym, jest napisane, że Żydzi i Samarytanie nie lubili się i unikali się. My nie unikamy siebie dzisiaj, że się nie lubimy, ale unikamy siebie, bo się kochamy. I wiemy, jakie może być zagrożenie, jeśli ja mogę być zarażony czymś, o czym jeszcze nie wiem. I w imię miłości pozostaję w domu.
W wielu sercach może powstawać pytanie, właściwie dlaczego jest ta pandemia? Dlaczego wszystkie nasze miasta muszą obumierać, być praktycznie wyludnione, a my siedzieć w domu? No z jednej przyczyny, no to już ją wiemy, bo kochamy drugiego człowieka i chcemy jego dobra. Ale tak naprawdę pozostaje jeszcze jedna ważna kwestia. Być może o której nie pamiętamy. Być może ten wielki post przez tego wirus może stać się dla nas wielką nadzieją i wielkimi rekolekcjami na każdy dzień. Bo popatrzcie, dzisiaj powstaje pewnego rodzaju rozłąka między życiem sakramentalnym a mną. Ale ta rozłąka nie jest karą. Ta rozłąka jest wezwaniem i zadaniem sobie pytania, czy tak naprawdę tęsknię? Za czym tęsknię? Ta cała sytuacja pomaga nam też przewartościować nasze życie. Popatrzcie, co roku mamy Wielki Post i co roku biegamy i różne rzeczy są ważniejsze niż zastanowienie się, co jest najistotniejszą kwestią w życiu. I wystarczy pewien kryzys. Niektórzy wierzący nawet powiedzą dopust Boży, abyśmy mogli zacząć reflektować i zobaczyć i na nowo dowartościować to, co mamy. Musi nagle przyjść pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, abyśmy na nowo mogli popatrzeć na siebie i zobaczyli, co tak naprawdę jest istotne. Z jednej strony ten dopust Boży też jest pytaniem o wszechmoc człowieka. I nie ulega wątpliwości, że wszechmogący jest tylko Bóg. Człowiek, ilekroć bawi się w Boga i myśli o swoich możliwościach, to pokazuje, jak niebezpieczną zabawą jest zabawa człowieka w Boga. A dzisiaj ten kryzys spowodowany koronawirusem, oprócz tęsknoty związanej z życiem sakramentalnym, oprócz tęsknoty za Bogiem, ma jeszcze jeden wymiar. Tęsknoty za człowiekiem.
Czasem my żeśmy się przyzwyczaili do mass mediów, do różnych środków porozumiewania, a zapomnieliśmy o tym i o kimś, kto jest najważniejszy. Że sam środek porozumiewania nie jest istotny. Istotny jest człowiek, z którym ja mam się porozumieć. Być może podczas tego wielkiego postu musimy zatęsknić za sobą. Musimy na moment odseparować się, żeby na nowo powrócić do normalności, do naszych relacji i do zobaczenia tego, kim jest drugi człowiek, którego kocham, któremu chcę służyć i dla którego się ograniczam, bo tak naprawdę on jest dla mnie ważny. Moi drodzy, chciałbym każdemu z Was na te wielkie przymusowe rekolekcje, które po prostu mamy, powiedzieć tylko jedno. Nie bójmy się reflektować. Nie bójmy się tęsknić. A jak już zatęsknimy i w końcu ten koronawirus się skończy, powróćmy do normalności. Powróćmy do spotkania się z Bogiem w życiu sakramentalnym. Powróćmy do normalnych relacji, nie przez jakieś nośniki, ale do tego, żeby do siebie przyjść, poznać, być może nawet przytulić. Popatrzcie, czasem my z dotyków zrobiliśmy różne rzeczy i powiedzieliśmy, że są złe lub dobre. Ale dzisiaj, kiedy nam nie wolno się dotknąć, też możemy za tym zatęsknić. Zatęsknić za normalnością. Pozostańmy w modlitwie ze sobą. Myślmy o sobie. Róbmy wszystko dla siebie. A gdy już przejdzie ten czas kwarantanny, po prostu normalnie się spotkajmy. I bądźmy ze sobą sto na sto, a nie tylko od czasu do czasu. Amen.